Jadę do Sanduras.
Ja z tobą! A może mama z nami tam pojedzie?
Może jakiś inny krewny nas zabierze? Babcia!
Sanduras? Zawsze chciałem tam pojechać i zapolować na mityczną kurę zwaną Sazgdaczem.
Ty, ale mam myśl, jedźmy do Sanduras.
Jak się tam dostaniemy?
Diego i ja przykujemy się do kauczukowców, żeby powstrzymać wycinkę. Czemu pomagasz firmie od czekoladek?
Ponieważ tak naprawdę jestem el presidente tej wielkiej firmy od czekoladek. Zabierzcie ją.
Przestańcie się wreszcie wydzierać i cieszcie się linową rozrywką!
Ale jaką rozrywką?
No na tej drugiej linie!
Uuu, uwielbiam Wiktorię Duffin!
Ja też mam z nią t-shirt! Ale tylko głupki noszą koszulki na koncertach.
O tak! Jest naprawdę niezła!
Tak! Prawie zapomniałam, że jestem sto metrów nad ziemią!
Tak!
Pomocy! Straszny wąż chce mnie pożreć! O! Sazgdacz! Ale ty jesteś wielki! Ale nie przypominasz figurki Sazgdacza, którą kupiłem w hotelu.
Tatar?
No nie, raczej pieczeń, ale mogę się z tobą podzielić, jeśli chcesz.
Dziękuję. Zmieniając temat. Tatar? Co ty tu robisz, co?
Slap? Dlaczego jesteś opierzony?
Uff, udawałem pannę młodą w kradzionym balonie i zatrzymała nas policja, więc wypadliśmy prosto na kurzą fermę i o!
Czyli, że ty nie jesteś Sazgdaczem?
Nie.
Czyli, że to nie jest jajcomen.
No skąd? Czy ja choć troszeczkę przypominam figurkę jajcomana?
E, cześć, Wiktoria. Naprawdę świetny koncert.
Dzięki. Wysoki poziom.
E, tak, to było genialne.
Ale to było wysoko, nie?
Tak, e, e, lecę szukać swojej koleżanki w dżungli. Przykuła się do jakiegoś drzewa. Pomożesz mi oszukać moją niby babcię?
Nie mogę, bo mamy koncert gdzieś pod rafą. Pora już zmienić menadżera.
Super, czyli nie pozbędziemy się.
Hej, moje prosiaczki! Opuszczę was na moment. Chcę zobaczyć koniecznie występ Wiktorii. Nigdy nie sądziłam, że kiedyś wrócę do oceanu.
Jakby co, to ja jestem w dżungli.
Ale co jakby co?
Ola.
Ole! Jestem Ivy.
A ja jestem... Alejandro. Zresztą słyszałaś.
Dlaczego krzyczą twoje imię?
Bo widzisz, to są moje fanki.
Alejandro! Alejandro!
Łysy pan też do nich chyba należy. Jestem gwiazdą sanduraskiej najpopularniejszej telenoweli. El Hombre con dos colitas.
Uuu, brzmi tak romantycznie. Co to znaczy?
To znaczy mężczyzna o dwóch zadach. Kręcimy odcineczek na plaży. Dlatego jestem w kostiumie.
Uuu, oba są ładne.
Dziękuję. A ten po prawej jest mój. Teraz do rzeczy. Chcę, żebyś ze mną zagrała w odcinku. Coś mnie w tobie ujęło.
O! A czy ja też mogę wystąpić?
Nie.
A, ale... Ale... A...
Wybacz. Zady mają zasady.
Echo! O! To chyba torebka Echo.
Tu się mylisz, jest moja.
Slap? Derby? Co wy robicie w dżungli?
Słuchaj, powiem ci, czego nie robimy. Na pewno nie wracamy po spłukaniu z siebie piór i skorup jajek, wykąpawszy się nago w strumieniu.
Okej. A widzieliście Echo?
Przy strumieniu jej nie było.
Powiedziała, że się przykuje do kauczukowca, ale nigdzie jej nie ma. Chwila. Tu są ślady, to damskie buty.
To pewnie moje.
Te są Echo.
Tu miała miejsce walka. Echo porwana przez dwóch mężczyzn. Mm. I przez węża. Skutą zaciągnęli ją o tam.
I wszystko to wyczytałeś ze śladów?
Nie, widziałem wszystko z balonu.
Wypuśćcie mnie!
Pewnego dnia będziesz moją szczęśliwą Koko Królową.
Nigdy!
Posiedź tu miesiąc, a potem, jak się wciąż będziesz wahać, posiedź kolejny miesiąc. Wężu! Zobacz, czy wszystko okej w fabryce. Miguel? Miej na nią oko.
Hm. I co? I nagle rozumiesz po ludzku, tak?
Nie wchodzić.
Dobra. Ślady Echo urywają się przy płocie. A to oznacza tylko jedno. Została zamieniona w płot! Adam, chcesz z nią chwilę pobyć sam?
Echo nie została zamieniona w płot!
To wyraźna faza wyparcia.
Koko Diego?
Firma czekoladkowa. Kupiłem kilka ich łakoci w miasteczku.
Oczom nie wierzę.
Trochę jestem pasibrzuchem. Nie oceniaj mnie.
Ja wiem, kto to jest. To ten neutralnie wyglądający przewodnik. Na pewno ją tam uwięził w środku. Musimy ją uratować.
Nas jest tylko czworo. Ty, ja, Slap i Echo!
Echo, ty idź na zwiady. My zostaniemy na czatach.
Celestyno! Jakże ja za tobą tęskniłem!
Jakże i ja tęskniłam. Ale my nie możemy być razem.
Czemuż? Temuż, gdyż mam dwa zady?
Nież! Dlatemuż, iż umieramż.
O!
Ukąsiła mnie jadowita gadzina zła. I kąsi mnie nadal.
Wolałbym stracić swój zad, niż stracić ciebie. Wymasażuję zły jad.
A może ja cię uleczę, łanio? Gdyż jestem El Medico.
Cięcie!
Nie, cięcie nie wchodzi w grę. Amputacja to ostatnia instancja.
Nie potrzebujemy na planie lekarza.
My nie, on tak. Zaraz po tym, jak go stłukę tym plastikowym gadem.
Alejandro, e, a jak się mówi a, po hiszpańsku?
Dziękuję. El... A!
No dobra. To już ustaliliśmy, że ten płot będzie stał na czatach. A ja się dowiem, gdzie trzymają echo. Wy dwaj będziecie zbierać info jako pracownicy tej fabryki.
Fabryka czekoladek!
Kto pyszne żelki ułoży w piękny kwiat?
Kto domek obsypie ci pudrem jak największy chwat? Cukiernik hej ho! O, cukiernik hej ho! On rzuci tobie krówek sto, odpędzi wszelkie zło.
Kto cię przywita jadalnym hello?
I zrobi draże ci, co waży pięć kilo.
Cukiernik hej ho, o cukiernik hej ho.
On rzuci tobie krówek sto, odpędzi wszelkie zło.
Trochę inaczej sobie to wyobrażałem.
A ty wiesz, ja to wolę od śpiewania w kostiumie.
Ukąsiła mnie jadowita gadzina zła. I kąsi mnie nadal.
Wolałbym stracić swój zad, niż stracić ciebie. Wymasażuję zły jad.
Odstąp od stopy! Wiedz, że ona kocha innego. Mnie.
Nie, wcale nie.
Cięcie!
Tak. Jak trzeba, to tnę.
W scenariuszu nie ma konkurenta.
Dobra.
W scenariuszu tym nie ma też i konia.
A, dobra.
Zrzuć z siebie tę skórę. Dołączę za chwilę.
A jak to, że wyglądam jak facet?
A, o, wąż! A, a, a! O. Zaraz. Echo ma takie skarpetki, tylko że bez wężowej paszczy! Spokojnie. Obudź w sobie bohatera.
Nie, nie rozumiem. A cztery klasy przeskoczyłem. O, trzeba się spieszyć. Robi się ciemno. I wietrznie. Saskdacz? Gniewasz się, że zjadłem pamiątkę? Po prostu powiedz matce, że składanie jaj chcesz sobie odłożyć na później. Skup się na karierze. Bycie mitycznym stworzeniem to praca na pełen etat. A teraz cię przeproszę. Muszę uratować dziewczynę. Tylko pytanie, jak ja się tam wdrapię? Uuu! Bardzo ładnie latasz jak na kurczaka! Nie rozumiem, nie potrafisz lądować? O, o!
Jak chcemy znaleźć echo, to musimy się stąd wyrwać.
Teraz nie mogę się ruszyć. Za siedem minut mam przerwę na sikanie.
Mam pewien pomysł, ale musisz odwrócić uwagę Diego.
Dobra, ale za siedem minut idę do łazienki, nieważne gdzie wylądujemy. Hej, senior!
Co się dzieje?
Przestudiowałem pana biznes i... i jest spoko. Ale odkryłem sposób na to, żeby był bardzo spoko.
Dajesz pracownikom czekoladę? Teraz będą...
Pracować szybciej na cukrowym kopie?
Mmm, nie taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Tak, nie da się ukryć. Wyglądam na potwornie głupiego.
Czekaj. A gdzie twój kolega? El Gigante. No nic, tutaj go nie ma. Przemyślałaś mą propozycję? Jako moja kobieta będziesz opływać w bogactwa.
Ale to są monety z czekolady.
Tak, ale w czasie Hanuki sprzedajemy ich bardzo dużo.
Przykro mi, Diego, ale jestem zakochana w kimś innym.
W kim? Który mężczyzna ma takie szczęście?
<laughs> Nazywa się Adam Young. Jest mądry, jest przystojny, jest uroczy.
I jest tutaj! Uratuję miłość swego życia. Au, au, drzazga!
Adam!
<laughs> Ty myślisz, że masz z nami szansę?
Z jakimi nami? O! Z tymi nami.
Adam też ma swoich nami.
Myślisz, że się boję? Że to moja pierwsza bitwa wąż kontra wielki kurczak i jakiś czekoladowy osiłek z uszami?
Wolałbym stracić swój zad, niż stracić ciebie. Wymasażuję zły jad.
Stój! To nie jest Celestyna! Ja jestem Celestyna, a to jest moja zła siostra bliźniaczka, Celes... Tuna.
Weź w końcu stąd spadaj!
Ty zawsze zazdrościłaś mi urody. Boli cię, że jesteś tą brzydszą bliźniaczką.
Co? Jak śmiesz!
O! O nie! Nie ma bicia z plaskacza!
Au!
A, mamy prawdziwy dramat.
Widzisz? Mówiłem, żebyś dał mi rolę.
I kto jest teraz brzydszy?
Wow.
Walczysz jak baba.
Ach tak? A czy baba zrobiłaby tak?
Ej! Ha! I masz za swoje, ty głupi wężu! To nie było do ciebie. Ty traktowałeś mnie jak królową.
I niespodzianka!
Ała, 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 ała!
Szybko! Trzeba cię uwolnić!
Adam, uważaj!
Ach. Chcesz mnie pociąć czekoladową maczetą?
Wiesz, ona nie jest czekoladowa. To prawdziwa maczeta pokryta czekoladą. A jednak to była czekoladowa maczeta. Okej, to inaczej. Aaaa! A!
Wiedziałam, że mnie uratujesz.
O, o. No, ja też wiedziałem. I to, co powiedziałaś o tym, że się we mnie kochasz.
Musiałam improwizować. Tonący brzytwy się chwyta. Dzięki, że podchwyciłeś.
No pewnie. Podchwyciłem.
Jesteś naprawdę dobrym aktorem. Może zagrasz w telenoweli?
Brać go!
Czekajcie! Miałem czas na przemyślenia, gdy spadałem. I jeszcze więcej czasu po tym, jak się odbiłem. Kauczukowiec uratował mi życie.
Głupi kauczukowiec. Trzeba je wszystkie pościnać.
Ja ich nie ruszę. Rezygnuję z Koko Imperium na rzecz ochrony kauczukowców. Ale wiedzcie jedno. Gdy jeden boss drani odchodzi, pojawia się następny.
Następny?
Hola, muchachos!
Ogarnij się, Derby. Lecimy do domu.
O, dopiero co kupiłem biały garnitur.
El Hombre con dos Colitas, mężczyzna o dwóch zadach. Występują Alejandro, Ivy Young, dyrektor Tatar, dyrektor Tatar, dyrektor Tatar. Gościnnie dyrektor Tatar jako El Caballo, koń.